Spędzasz większość czasu w pozycji siedzącej pracując? Bolą Cię plecy? W wolnym czasie oglądasz ulubiony serial i czujesz, że Twoje ciało jest usztywnione i zastane? Mam dla Ciebie zestaw ćwiczeń, które wykonywane regularnie mogą zdziałać naprawdę dużo. Pierwszym ćwiczeniem jest pozycja głębokiego przysiadu. Staramy się ustawić całe stopy na ziemi, rozepchać szeroko kolana. Jedną dłoń dajemy do ziemi, drugą rotujemy w kierunku sufitu. Będziemy tutaj pracować nad odcinkiem piersiowym kręgosłupa oraz nad otwieraniem bioder. Wykonujemy dziesięć powtórzeń na stronę. Następnie chwytamy się za obie stopy lub kostki i prostujemy nogi w kolanach, co pozwoli nam rozciągnąć całą tylną taśmę. Kolejne ćwiczenie w leżeniu tyłem. Chwytamy oburącz jedną nogę pod kolanem, delikatnie naciągamy na siebie i prostujemy nogę w kolanie maksymalnie. I powtarzamy również dziesięć razy na stronę. Rozciągniemy całą tylną taśmę nogi, czyli grupę kulszowo-goleniową, mięśnie dwugłowe. Kolejne ćwiczenie to rotacja odcinka piersiowego kręgosłupa w długim wykroku. Skupiamy się tutaj mocno na spięciu pośladków, na prostowaniu nogi w tył. I to ćwiczenie zmobilizuje, otworzy nasze biodra i odcinek piersiowy kręgosłupa. Wykonujemy dziesięć powtórzeń na stronę. Następnie siadamy na piętach i chwytamy się za stopy. Wypychamy mocno biodra do przodu razem z klatką piersiową. Ściągamy jednocześnie barki do tyłu. I to ćwiczenie mocno rozciągnie naszą klatkę piersiową, jak i całą przednią taśmę. Idealne ćwiczenie dla osób, które się garbią. Kolejny jest tak zwany skorpion, czyli pozycja w leżeniu na brzuchu. Ustawiamy ręce na boki i sięgamy przeciwległą stopą w kierunku dłoni. I to ćwiczenie zmobilizuje nasz lędźwiowy odcinek kręgosłupa. Wykonujemy dziesięć piętnaście powtórzeń na stronę. Kolejne tak zwane rozciąganie kanapowe, czyli rozciąganie zginaczy bioder. Pamiętamy tutaj o napięciu mięśni pośladków oraz mięśni brzucha i staramy się utrzymać tą pozycję około minimum minuty. I ostatnie ćwiczenie w pozycji siedzącej ze skrzyżowaną nogą. Przyciągamy mocno kolano do klatki piersiowej, prostujemy plecy i głęboko oddychamy. Rozciągamy tutaj mięśnie pośladków oraz dolny odcinek pleców. I staramy się wytrzymać trzydzieści sześćdziesiąt sekund w pozycji.